W tym filmiku dowiemy się, czy Patryk jest iluminatą. dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Patryk rodzi się. Co ciekawe, tego samego dnia kanclerzem Niemiec zostaje Gerhard Kurt Fritz Schröder, odpowiedzialny za umowę z Rosją o budowie gazociągu północnego pod dnem Bałtyku, omijającego Polskę. Patryk sabotował nasz kraj od samego urodzenia. Przyjrzyjmy się teraz samemu nazwisku Piotrowski. Takie same nosił wybitny polski malarz i profesor Akademii Sztuk Pięknych Maksymilian Piotrowski. Namalował on wiele obrazów, w tym portret damy w białej sukni, który namalowany jest na planie trójkąta. Co ciekawe, sam tytuł rymuje się z Patryk Piotrowski gra na lutni. Lutnia może być dziewięciostrunowa. A co ma dziewięć liter? Masz rację. Masoneria. Patryk jest iluminatą.